Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, aktualizujemy tego totalnego grubasa z tym turbo pięknym brzuszkiem. Tylko zobaczcie, jaki ma brzuszek. No i plan na dzisiejszy odcinek był trochę inny, ponieważ mieliśmy zrobić podejście numer dwa, jeśli chodzi o Carlosa na polu. No ale niestety pogoda ostatnio nam strasznie krzyżuje plany, a wiecie, z Carlosem jest tak i z jego wychodzeniem na pole, że mimo, że jest powiedzmy dwadzieścia pięć stopni na zewnątrz, no to jeśli w nocy było chłodno i dodatkowo padał deszcz, to ziemia jeszcze nie jest nagrzana, więc jak położymy Carlosa na ziemi, to na przykład jest szansa, że on się przeziębi, bo mimo, że słońce świeci, to jednak ziemia jest chłodna, no nie? Więc nie możemy ryzykować zdrowiem naszego Carlita i po prostu wyjście na pole numer dwa będzie w kolejnym odcinku. A tymczasem dzisiaj damy mu trochę owocków, wykąpiemy go, pójdziemy na spacer po domu, czyli wszystkie takie daily routine. Ała, Carlito! Jak widzicie, Carlito z odcinka na odcinek jest po pierwsze coraz większy, a po drugie coraz bardziej, że tak powiem, toleruje mój dotyk i wydaje się, że naprawdę jesteśmy już coraz większymi kumplami. Także to tyle, jeśli chodzi o wstęp, jednakże chciałbym Was tylko poinformować o fakcie, iż właśnie teraz na mój drugi kanał wleciał film o tym, jak prawie złamałem nogę, jeszcze dodatkowo to nagrałem. Więc jeśli jesteście ciekawi, to link do filmu zostawiam w opisie. To tyle, a teraz zabieramy się do roboty. Tak, Carlito? Zabieramy się do roboty czy nie? Ty jesteś leniuch, ale czasem trzeba się zabrać do roboty i nagrać jakiś odcinek, nie? Jejku, jaki on jest kochany. Mój Carlito. Dobra, kochani, na samym początku filmu mam do Was pewną prośbę. Powiedzcie mi, w jakim kolorze Carlos wygląda najlepiej. Mamy do dyspozycji, jest czerwony. Przyznaję, że tutaj smok wygląda jak, no jak smok. Mamy jeszcze taki niebieski. Bardzo go lubię. Nadaje taką fajną mm, morską poświatę tutaj temu wszystkiemu. Jest jeszcze granat. No w zasadzie taki bardziej fiolet bym powiedział. No, Carlito tam, słuchajcie, już ewidentnie wie, że coś się święci. Jeszcze możemy dorzucić żółty. O, żółty fajny, taki cieplutki. Biały natomiast jest trochę różowy, no nie? I w zasadzie no, na tym się kończy moja możliwość kolorystyki. Dajcie znać, w którym kolorze Wam się Carlos najbardziej podoba. A, jeszcze zielony. No, zielony to dopiero. Moim faworytem jest zielony, ten niebieski, no i czerwień, bo wiadomo. No ale dobra, wrzućmy niebieski, bo jest taki dość jasny. Trzeba wyciągnąć tego pana, słuchajcie, stąd. Najpierw Carlos będzie musiał zrobić kupę, ponieważ wczoraj był nakarmiony dwiema myszami. Ja Carlosa karmię raz w tygodniu pełnymi gryzoniami i właśnie wczoraj przypadał ten dzień. Widzimy, że jakby moja obecność dla Carlito już tak naprawdę nie zmienia jego zachowania w jakiś specjalny sposób. Nie ucieka, to jest najważniejsze, że nie ucieka, wiecie, tam pod ziemię, no ale też z drugiej strony on nie wychodzi ochoczo na moje ręce, no nie, więc jakby całe życie przed nami i podejrzewam, że w końcu Carlito będzie tak oswojony, że będzie leżał w łóżku i w ogóle cudawianki. Przynajmniej tak wyglądają Teju na zagranicznych grupach. Często ludzie wrzucają foteczki, jak Teju po prostu leżą pod kocykiem razem z właścicielem i się przytulają. W takim razie, Carlos, idziemy do kuchni i tam jest podkład. I ty wiesz, co z tym podkładem, nie?
Patrzcie w ogóle, że ten jego ogon jest taki wielki, twardy, ale również trochę miękki. No, nieźle. Dobra, Carlito, uciekaj tutaj i sam wiesz, jaki jest układ. Teraz Carlos rozpoczyna akcję typu ewakuacja z kuchni. I będzie to trwało pewnie pół godziny. No nie, może nie pół godziny, ale myślę, że tak z dziesięć minut będę walczył z Carlitem, bo on nie lubi w tej kuchni siedzieć i naprawdę musi się nachodzić, żeby strzelić tą kupę. Tutaj nie ma przejścia, mój drogi. Przecież wiesz o tym. Stop. Moja ręka mówi stop. I co ty z tym zrobisz teraz? Idź. Idź, zrób kupę. Wiem, że chcesz, bo ten brzuch wskazuje ewidentnie, że jest pełny. Jak był mały, to wskakiwał na przykład na to, tylko że nigdy mu się nie udawało i po prostu upadał, <laughs> nawet na plecy. A teraz jak jest starszy, to już mu się tak nie chce skakać. O, mamy to. Nie trafił w ogóle. O nie, słuchajcie, a co gorsza, on zrobił tylko siku. Carlos, ale jeszcze kupa. Wiesz, że ja cię nie mogę puścić bez kupy po domu, bo jak walniesz kloca na dywan, to wszyscy tutaj poumieramy. No. Zrobisz jeszcze kupę? No to były siki tylko, ziom. Przecież wiesz, że to były siki tylko. Nie mogę cię puścić, sorry. Musi jeszcze być kupa. No nie mogę cię puścić. Mimo że jesteś taki piękny i kochany. No tak. Taki jestem właśnie. Carlito. Często jest tak, że właśnie Carlos robi jedno i drugie na raz, ale często też jest tak, że robi jedno, a drugie później. Ty no Carlos, nie wchodź w te siki swoje. Puść mnie, Kuba, ja nie chcę być w tej kuchni tyle czasu. Uwielbiam jego brzuch, nie? Kurde, jaki ma brzuch. Trochę jak salamandra, nie? Czy tam jakieś traszki. Nie chińskie, a może chińskie właśnie to były. Z takimi pomarańczowymi brzuszkami. Jest też szansa, moi drodzy, że rzeczywiście Carlos dzisiaj nie zrobi kupy, no bo jakby będzie trawił gryzonia dwa dni, a nie jeden dzień. Także myślę, że to bardzo możliwa teza. <laughs> Uwielbiam go tak drapać po gardełku. Nie wiem, czy on to lubi, czy nie. No ale skoro nie odchodzi ani nic. Jeśli Carlos nie chce teraz robić kupy, to znaczy, że po prostu jej nie zrobi, bo jeszcze nie przetrawił gryzoni z wczoraj. Więc ja tutaj szybko sprzątnę teraz. No tak to jest, panie. Zmarnowałeś podkład, bo żeś tylko na niego naszczał. To nie są tanie rzeczy, mój drogi. Dobra, Carlito poszedł na wycieczkę, tu jest. Natomiast my, kochani, mamy takie rzeczy jak winogronka, lubi od czasu do czasu, jagody lubi często, jabłko w zasadzie chyba jeszcze nigdy nie spróbował i ze śliwką jest taki problem, że kiedyś kupiłem śliwkę, za którą po prostu biegał po mieszkaniu, no a teraz ostatnio jakoś nie mogę znaleźć tych śliwek, więc testuję, które to mu smakują najbardziej. O, widzę, że pan tutaj się zorientował, że podali jedzenie, tak? No dobrze. No zobaczcie, on chce wrócić. Carlito, nie możesz wracać, bo sam spójrz, co tu jest. No, zapraszam. Co będzie pierwsze?
Mamy do dyspozycji winogronko, śliwka, jabłko i borówka. No. Winogronka znam. Jaki, patrzcie, jaki jest wybredniak. Jeszcze nie możesz tu wchodzić. Carlito. Serio, nawet borówki nie chcesz? Wiecie, jak można zrobić? Można mu dać tak borówkę. No. Weź se. <laughs> Ty wybredny buraku. Mój Carlos, słuchajcie, no nie przepada za dużą ilością owoców. Trochę mnie to martwi. To jest taki typowy mięsożerca. Ale też jest często tak, że po prostu za owocami on nie szaleje i ma prawo nie mieć ochoty na owoce, w przeciwieństwie do mięsa. I wtedy zawsze kładę owocki tutaj, w miskach, i jak on ma ochotę, później to sobie te owocki wcina. Oczywiście w takich warunkach, jakie panują w terrarium, to te owocki są tutaj jedno popołudnie, nie dłużej. No bo wyobraźcie sobie taką soczystą śliwkę po dwóch dniach w terrarium Carlosa. No i jeśli tak, moi drodzy, to ja tutaj mu zostawię ten szwedzki stół. Niech ma, już trudno, niech stracę. W sumie winogronka mogę mu wsypać tutaj. I tak wszystkiego nie zje, no ale... W takim razie weźmy tego pana i wykąpmy go, bo jest też szansa, że zrobi kupę przy ciepłej kąpieli. Ale mega, naprawdę mega się cieszę, że nie ma problemów wychowawczych z nim, bo serio bałem się, że jak on będzie drapał całe życie, to ja normalnie będę pobliźniony bardziej niż od kota, a tymczasem widzicie, że mogę sobie go trzymać. Już jest lajcik, naprawdę jest mega lajcik, ale jakby chciał mnie podrapać, słuchajcie, tymi pazurami, to nie chcę myśleć. Ale też mam taki sposób, o, że jak się zaczyna wyrywać, to łapię go w ten sposób za łapy, żeby po prostu nie mógł mnie tymi tylnymi podrapać, bo one są najgorsze. I po krótkiej chwili, jak on się tak wyrywa i go chwycę, to już jest z powrotem chillaucik. Także taki jest właśnie Carlito. Dobra, mój drogi. Wodujemy jaszczura. O kurde, patrzcie, jaki on już jest duży w tej wannie. Wow. Aż sobie oglądnę pierwszy odcinek z nim dla porównania, jaki był wtedy. Widzę, że temperatura wody mu momentalnie siadła. Jest taka letnia w stronę ciepłej. No i zobaczcie. W ogóle nic, zero reakcji. Bo mu dobrze. Rozpłaszczył się, tak? Żeby chłonąć energię z ciepła. Miałeś tyle owocków do wyboru, a nic nie zjadłeś. Panie czerwonooki. No zjesz później. W ogóle zawsze jak go wyciągam, to mam bekę, bo jak siedzi zakopany i wystawia głowę i potem wychodzi z, z tej ziemi, to jest cały zakurzony i brudny, no nie? I w ogóle nie ma tego ornamentu u góry, tylko jest jeden wielki torf. I przed wyjęciem go z terrarium muszę go tak totalnie obdmuchać, żeby to wszystko z niego spadło. Żeby potem nie leżało na ziemi. A widzę, Carlos, że ty masz chillaucik doszczętny tutaj. Dobra, słuchajcie, zostawiam go tu na chwilę, no i zobaczymy, czy on będzie coś kombinował, czy nie.
CARLITO, ty żeś się od dziesięciu minut nie ruszył. <laughs> Ależ mu dobrze w tej wodzie, czajcie to? Bo czasem rzeczywiście on ma humory i nie lubi siedzieć w wannie i to widać od jakby pierwszego momentu kontaktu z wodą. No ale dzisiaj ewidentnie jest mu tutaj dobrze. Wyglądasz jak krokodyl w tej wodzie. Co, będzie ta kubka zrobiona dzisiaj? Chyba nie będzie, nie? Musimy poczekać do jutra. I pewnie też dlatego nie masz ochoty na owocki, co? Bo jesteś totalnie pełny po tych dwóch myszach. No dobra, kochani, wydaje mi się, że tutaj CARLITO już nic innowacyjnego nam nie pokaże, więc będziemy kończyć ten odcinek. Ja go tu jeszcze zostawię na dwadzieścia minut, bo widzę, że naprawdę ma się dobrze i po prostu czerpie radość z tej wody, więc niech ma. Wybaczcie, że w zasadzie nic się nie działo w tym odcinku, ale no plan był inny, lecz niestety pogoda ostatnio bardzo <laughs> wielu osobom krzyżuje plany, więc no niestety. CARLITO będzie w następnym odcinku na spacerku. No i cóż mogę dodać więcej? Jest piękny i ogromny. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, no i że klikniecie suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Przypominam również o moim drugim kanale, na który wleciał film, w którym prawie sobie złamałem nogę. Wiecie, no czasem tak jest. Dobra, to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia już w sobotę. Hej!